Felicjan Andrzejczyk. Dziękujemy bardzo, dziękujemy. Drodzy Państwo, teraz dopiero będzie. Wybraliśmy jedną z piosenek, która jest legendą z tego miasta. Zaprosiliśmy do jej wykonania z Krzysztofem Cugowskim wielką damę polskiej piosenki Krystynę Prońko, która śpiewa piosenkę innej wielkiej damy Ewy Demarczyk. Krystyna Prońko, Krzysztof Cugowski. Sur le pont d'Avignon.
Ten wiersz jest żyłką słoneczną na ścianie, jak fotografia wszystkich wiosen. Kantyczki deszczu wam przyniosę, wyblakłe nutki w nieba dzwon, jak młodym deszczem oddychanie. Tańczą panowie niewidzialni na moście w Avignon.
Zielone staroświeckie granie, jak anemiczne pączki ciszy. Odetchnij drzewem, to usłyszysz, jak płomień zadęgowy ton, jak na najcieńszej wiatru gamie tańczą liściaste suknie panie. Tańczą liściaste suknie panie na moście w
W drzewach zielonych okien ramię, przez widma miast srebrzysty gotyk.
Wirują pary złotowłose, jak mu się co uciekły z rąk.
W lasach zielonych białe łanie uchodzą w coraz cichszy taniec.
Tańczą panowie, tańczą panie na moście Avignon.
Tańczą panowie, tańczą panie na moście w Avignon.
Tańczą panowie,
tańczą panie na moście w Avignon.
Tańczą panowie, tańczą panie na moście w Avignon.
Krystyna Prońko. Dziękujemy bardzo.